Jesteśmy na powierzchni szkółki Paulowni Cotevisa i zobaczymy, jak wygląda sadzonka przed załadunkiem do transportu. Możesz podejść. Tutaj są, to jest sadzonka, która, e, która była, e, która jest z zeszłego roku. Ona ma już w tej chwili rok równo, bo była w marcu rozpoczęta produkcja i te rzeczy są usuwane do transportu. Ona jest również ucinana, skracana, yy, także żeby była spakowana yy, właściwie, musi być skrócona. I zobaczcie, jak ona jest ukorzeniona. Wyjmiemy ją sobie. Wyjmujemy w ten sposób, tak samo do sadzenia, czyli wyjmujemy doniczkę górą, a nie ciągniemy za dół. Zobaczcie, jaki jest korzeń. Nie? Piękny. I e, ściskamy tu między palcami, bo czasami może być, tu jest zdrewniała, nie ma problemu. Czasami może być zielona, wtedy ona jest pusta w środku, możemy ją po prostu zdusić. Tak wygląda przed przycięciem. Dzięki.